Cześć, witam Was tu Kolekcjoner Wszystkiego. Dziś chcę pokazać nową serię Top 5. No, czyli jak tak bardziej spolszczenie tego to jest Top 5 po prostu. Pokazuję w tym na przykład top 5 bramkarzy, top 5, no nie wiem, czegokolwiek na kartach. Dziś pokażę Wam top 5, czyli top 5 osób wykonujących rzuty wolne. Nie wiem, jak to w kolejności pokazać, ale dla mnie oni bardzo dobrze wykonują rzuty wolne. Oj, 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 jestem pokiczkany. Wziąłem dwie takie same karty. Zaczynamy jeszcze raz. No to zaczynamy od razu, bo się pokiczkało mi wszystko. Dobra, zacznijmy może od Włocha Pirlo. Tego mam na karcie Mistrzostw RPA. Według mnie Pirlo zasługuje na bycie w tej piątce. Jako jedyny w mistrzostwach Euro z 2012 strzelił bramkę z wolnego. Zresztą to był chyba mecz w grupie, jak dobrze pamiętam. Dla mnie zasługuje, żeby tutaj się znaleźć. Mam jeszcze oczywiście jego kartę z Euro, jakieś tam jeszcze mam chyba z 2010-11, ale po prostu już wziąłem takiego pierwszego, jakiego mogłem znaleźć. No i teraz pokażę kogoś, kogo dwie karty niechcący wziąłem. No i Xavi Hernandez z Mistrza Świata 2010 i FC Barcelony z 2009-10 Champions League. To dla mnie Xavi zasługuje na bycie w tej piątce, gdyż naprawdę dobrze wykonuje rzuty wolne, często zmienia się razem z Messi. Dla mnie Messi aż tak dobrze nie wykonuje wolnych jak Xavi Hernandez. Tak, dobra, ustawimy ich tu. No i zacznijmy może od nowej gwiazdy, przyszłej gwiazdy, bo na razie tam świetnie aż tak nie gra. Bale. Bale ostatnio zresztą w Lidze Mistrzów strzelił gola z wolnego, gdyż Cristiano Ronaldo nie grał. Z kim oni grali? Z Galatasaray, tak, 3-1 chyba się zakończyło. Strzelił bardzo ładnie z rzutu wolnego, chociaż bramkarz mógł się lepiej zachować. No i teraz kumpel z drużyny lub przeciwnik z drużyny Bale'a, Cristiano Ronaldo na karcie Mistrzostw Świata 2010. No jeśli ktoś nie powie, że on nie zasługuje tu i że jest pedałem, no <laughs> nie mówię, że ma czasami jakiś, nie wiem, pełno żelu na włosach albo czegoś, no ale bardzo lubię tego zawodnika i jak dla mnie zajebiście strzela rzuty wolne i że ma żel na włosach, czy na przykład źle się coś ubiera, coś nie wiadomo co, to nie znaczy, że nie jest bardzo dobrym zawodnikiem. No i teraz mój jeden z ulubionych zawodników przy okazji, A przy okazji dobrze strzelający rzuty wolne. Nadal dobrze strzelający rzuty wolne. Kiedyś dobrze strzelający rzuty wolne. Ronaldinho. Ronaldinho na karcie Mistrza Świata 2010. Jak widzicie, większość tutaj kart jest na kartach Mistrza Świata 2010, gdyż pierwszy z rzędu wziąłem właśnie stąd karty. Chciałem Xaviego, Ronaldo, Pirlo, Bale'a, tak pomyślałem sobie, ostatnią ładną bramę strzelił w Lidze Mistrzów. No to jak widzicie, o, Ronaldinho, sorki. Ronaldinho bardzo dobrze strzelał wolne i strzela. Możecie sobie wpisać Atletico Mineiro, Ronaldinho, rzuty wolne i takie różne. Ma taki fajny strzał z rzutu wolnego, że wszyscy podskakują, a on po ziemi. No to jest fajne dla mnie, w ogóle fajnie strzela, więc zasługuje na bycie w tej piątce. To w tej piątce pojawił się Bale, Ronaldinho, Pirlo, Xavi Hernandez, Cristiano Ronaldo. A i przy okazji jutro wchodzi Just Kit It. Nie wiem, kiedy to wstawię. Zrobię unboxing Just Kit It. Jeszcze unboxing dwóch przesyłek, które mam dostać od Johnny'ego W. Kolekcjonera, którego serdecznie pozdrawiam, bo bardzo to jest spoko ziomuś, możecie mu wbijać na konto, w ogóle na kanał. Oraz pozdrowić Diego Lopeza, od którego też dostanę przesyłkę. Do niego wbijajcie również na kanał. Po prostu oni są zajebiści i mieszczą się w mojej pierwszej dziesiątce ulubionych youtuberów. No dobra, to kończymy. Cześć, pa i dajcie mi łapkę w górę lub jakiegoś suba, pa. A jeszcze z fantopu mam przyjść przesyłeczka, więc cześć.